W dzisiejszym filmie chciałabym Wam zaprezentować czaprak z kolekcji Black and White and Gold w kolorze białym. Oto i on w pełnej okazałości. Co można o nim powiedzieć? Przede wszystkim to, że jest biały i ma takie złote paski ułożone w taki ciekawy wzór. Nowością jest czarny haft logo Equesta, którego jeszcze wcześniej nie spotykaliśmy. Standardowo od spodu jest taka siateczka i paski do przystu montowane już od jakiegoś dłuższego czasu. To oto cudeńko możecie zamówić w sklepie Equesta z piętnaście procent rabatu. Aby taki rabat otrzymać, w pole kodu musicie wpisać eqstrian vlog i już macie swoje piętnaście procent rabatu. Także jeśli macie na niego ochotę lub na jakikolwiek inny produkt Equesta, wpisujcie ten kod, a ja zapraszam do filmu. Cześć! W dzisiejszym filmie omówimy temat smakołyków dla koni. Czy warto je stosować i kiedy? Zapraszam do oglądania. Smakołyki dajemy koniowi w różnych sytuacjach, na przykład kiedy chcemy go za coś nagrodzić e, lub po prostu mamy na to ochotę i dajemy. Czy warto to robić i jak to zrobić, żeby koń nie nabrał złych nawyków i nie zaczął się przez to źle zachowywać? Zatem przejdźmy do tematu. Smaczki są łatwym sposobem na nauczenie czegoś konia. Jeśli trenujemy z nim wszelakie sztuczki, niektórzy nawet stosują je jako nagrodę w treningu. Jest to bardzo łatwe i poręczne rozwiązanie, dlatego chętnie po nie sięgamy. Na początku, jakie błędy wykonujemy podczas dawania smakołyków koniom? Po pierwsze, podczas dawania koniowi smakołyków musimy pamiętać o czymś, co nazywa się timing. Jeżeli damy koniowi smaczka w nieodpowiednim momencie, to może być on nagrodzony za coś, co nie było tym, czego oczekiwaliśmy. Jeśli takie zachowanie będzie się powtarzać, możemy wyrobić w koniu nawyk, a tymczasem nasz zwierzak będzie myślał, że nagradzamy go właśnie za to. Może się to wydawać głupie, ale możemy ich wykonać naprawdę wiele. Na przykład kiedy em, jest wizyta kowala i dajemy koniowi smakołyka, aby ten się uspokoił i zajął nim, to tak naprawdę kodujemy w jego mózgu wiadomość: aha, jestem niegrzeczny, dostaję za to smakołyk. Problemem może być też przyzwyczajenie konia do tego, że jesteśmy dawcami smakołyków. Czyli jeśli dajemy w jakimś określonym momencie koniowi smaczka, to może on się przyzwyczaić do tego, a później się tego domagać, czasem w zbyt natarczywy i niebezpieczny sposób. Musimy więc pamiętać o timingu i o tym, żeby W odpowiednich momentach nagradzać konia. Na jakiej zasadzie tak naprawdę działa podawanie koniom smakołyków w formie nagrody? Jeżeli chcemy czegoś konia nauczyć e, i damy mu smakołyk, to będzie to pewien rodzaj pozytywnego wzmocnienia. Przy odpowiedniej częstotliwości wykonywania tego właśnie zabiegu, e, koń po prostu zapamięta i zakoduje to, co chcemy w nim utrwalić. Czyli na przykład, jeśli za każdym razem, kiedy koń podniesie nogę, damy mu smakołyk, to on będzie przyzwyczajony do tego, że jeśli tą nogę podniesie, to otrzyma nagrodę. Tym sposobem możemy go nauczyć sztuczki podawania nogi. Kiedy stosować nagradzanie smakołykami? Szczególnie przy wprowadzaniu nowych ćwiczeń. Kiedy koń dopiero się czegoś uczy na początku, to musimy podawać mu smakołyk za każdym razem, kiedy dobrze wykona ćwiczenie lub jakiś jego fragment. Z czasem, gdy koń już będzie umiał to dane ćwiczenie czy sztuczkę, możemy przestać mu powoli podawać smakołyki za każdym razem. Jeśli jego motywacja spadnie, to stosować podawanie smakołyków na wyrywki, czyli raz dawać, a raz nie. Należy pamiętać o tym, że każdy koń jest inny i na niektóre zadziała motywacja smakołykiem, a na niektóre wręcz przeciwnie. Mogą się rozpuścić i być po prostu nie do zniesienia. Zaczną domagać się smakołyków w nieodpowiednim momencie i czasie i wtedy musimy się zastanowić, czy my nie robimy czegoś źle, oraz zastanowić się, czy na pewno ta metoda nagrody jest odpowiednia dla naszego konia i czy na niego działa. Ja w moim jeździeckim życiu raczej nagradzania smakołykami nie stosuję, a same smaczki podaję koniowi głównie po to, żeby sprawić mu e, zwyczajnie radość, <laughs> przyjemność, że tak powiem. I jeśli robimy to w ten sposób jak ja, e, to musimy pamiętać, żeby nie zachowywać schematu, bo zwyczajnie koń zacznie się domagać e, tych smakołyków w nieodpowiednich momentach. Może nam się wręcz rozpuścić i kojarzyć nas tylko z jedzeniem, co jest bardzo, bardzo niedobre. Mam nadzieję, że trochę przybliżyłam Wam temat smakołyków. Zapraszam Was serdecznie na Facebooka, Instagrama oraz grupę EQSTA. No i ja tymczasem się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!